Witajcie, drogie dzieci. Dzisiaj w ramach naszych zajęć razem z panią Agnieszką proponujemy Wam nową piosenkę. Piosenka ta nosi tytuł Motylki. Zaczniemy standardowo od nauki słów. Posłuchajcie pierwszej zwrotki. Dwa motylki się spotkały. La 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 la. Skrzydełkami zamachały. La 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 la. Poruszyły wąsikami. La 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 la. Pochylając w dół główkami. La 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 la. I refren. Motylki, motylki nie tracą ani chwilki. Wciąż wirują dookoła, bo zabawa to wesoła. Powtarzamy refren. Motylki, motylki nie tracą ani chwilki. Wciąż wirują dookoła, bo zabawa to wesoła. I druga zwrotka. Potem siadły na źdźbło trawki, la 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 la, klaszcząc mocno w obie łapki, la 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 la. A gdy już się tym znudziły, la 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 la, szybko w górę się znów wzbiły, la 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 la. I refren. Motylki, motylki nie tracą ani chwilki, wciąż wirują dookoła, bo zabawa to wesoła. Motylki, motylki nie tracą ani chwilki, wciąż wirują dookoła, bo zabawa to wesoła. Mam nadzieję, że Wam się podoba pioseneczka. Teraz przejdziemy do tańca nauki kroków. Na początku jest bardzo prosto, ponieważ pokazujemy cyfrę 2, tak? I delikatnie będziemy się bujać. Następnie pokazujemy nasze skrzydełka. Później wąsiki. Ogólnie ruch do tej piosenki jest bardzo prosty, ponieważ znając słowa, bez problemu możemy pokazywać ruch, tak? Wąsiki. Następnie mamy główkę, czyli dół i góra, dół i góra. No i refren. Motylki, motylki. Łapiemy się za bioderka. Dwa takie delikatne przysiady. Następnie obrót w jedną stronę, obrót w drugą stronę i delikatny przysiad. Jeżeli będziecie mieć problem z obrotem w jedną stronę i od razu obrotem w drugą stronę, możecie zrobić jeden spokojniejszy obrót lub dwa obroty w tą samą stronę. Pokażę, o co mi teraz chodzi. Bo pomalutku jeden obrót lub dwa obroty Myślę, że któraś z tych opcji na pewno Wam się spodoba i będzie łatwa do wykonania. Druga zwrotka. Siadamy. Możemy albo w kokardkę, czyli skrzyżnie, możemy na kolankach, jak Wam jest wygodnie. Siedliśmy. Klaszczemy. Na słowa o znudzeniu możemy albo ziewać, pokazujemy, że ziewamy, ale oczywiście w tym czasie też śpiewamy, więc nie możemy całkowicie ziewać. Przeciągamy się i wstajemy wesoło, ruszając rączkami. I refren znowu. Motylki, motylki. Tak samo powtarzamy. Wybieramy sobie, którą opcję z obrotami chcemy. I już znamy wszystkie kroki. Teraz sobie przećwiczymy z muzyką.
Dwa motylki się spotkały, la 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 la. Skrzydełkami zamachały, la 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 la. Poruszyły wąsikami, la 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 la. Pochylając w dół główkami, la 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 la. Motylki, motylki nie tracą ani chwilki, wciąż wirują dookoła, bo zabawa to wesoła. Motylki, motylki nie tracą ani chwilki, wciąż wirują dookoła, bo zabawa to wesoła. Potem siadły na źdźbło trawki, la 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 la. Klaszcząc mocno w obie łapki, la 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 la. A gdy już się tym znudziły, la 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 la. Szybko w górę się znów wzbiły, la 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 la. Motylki, motylki nie tracą ani chwilki, wciąż wirują dookoła, bo zabawa to wesoła. Motylki, motylki nie tracą ani chwilki, wciąż wirują dookoła, Bo zabawa to wesoła.
Myślę, że Wam się podobała piosenka. Ruch jest bardzo prosty. Zachęcam do wspólnej zabawy razem z rodzicami. Pozdrawiamy Was serdecznie z Panią Agnieszką. Do zobaczenia. Pa, pa!